Mam dla Państwa dobrą wiadomość. Ten 11 kwietnia, który zaproponowałem jako datę rozpatrzenia wszystkich czterech wniesionych do Izby projektów dotyczących zmiany prawa aborcyjnego, ma naprawdę dużą szansę zapisać się w historii polskiego parlamentu jako pierwszy od prawie 30 lat. Od prawie 30 lat, bo od 1996 roku, dzień, w którym jakieś projekty dotyczące zmiany prawa aborcyjnego przeszły do drugiego czytania. Nie zostały odrzucone w pierwszym czytaniu. Rozmawiałem w tych dniach długo z przedstawicielami wszystkich ugrupowań politycznych, które stoją po tej stronie, które mogą zapewnić dziś sejmową większość. To były trudne, ale dobre rozmowy. Nie mogę dzisiaj Państwu powiedzieć ze stuprocentową pewnością, że jest większość, bo to się nigdy w parlamencie nie może, dopóki nie zagłosujesz, dopóty nie wiesz. Ale chcę Państwu powiedzieć, że jest ogromna szansa na to, że 11 kwietnia wszystkie te projekty zostaną skierowane do Komisji Nadzwyczajnej, którą Sejm powoła właśnie w tym celu, żeby je spokojnie rozpatrzyć. Że nie zostaną wyrzucone do kosza. W tej wojnie politycznej, która czasami przybiera różne fazy, a w kampanii wyborczej się wzmaga, szanse na to, gdybyśmy procedowali je dzisiaj, że one wszystkie zostaną wyrzucone do kosza, były znaczne, jeśli nie graniczące z pewnością. Dziś mogę wam z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że dzięki dobrym rozmowom i deklaracjom dobrej woli ze strony Lewicy, dzięki deklaracji dobrej woli ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego, dzięki deklaracji wsparcia tych projektów w pierwszym czytaniu przez klub Koalicji Obywatelskiej, dzięki decyzji Polski 2050, która zdecydowała, że wszystkie projekty, niezależnie od tego, kto się z nimi zgadza czy nie, przechodzą do drugiego czytania, do Komisji Nadzwyczajnej, mogę dzisiaj stanąć przed państwem, a przede wszystkim przed polskimi kobietami z nadzieją i powiedzieć, że 11 kwietnia szansa na to, że damy tym projektom wystarczającą większość, aby poszły dalej, aby były procedowane, jest naprawdę duża. Jest naprawdę taka, która daje mi podstawy do bardzo dużego optymizmu.